Jak doskonale wiemy, mitologia starożytnych Egipcjan pełna była zwierzęcych postaci, a wśród tych zwierzęcych postaci prym zdecydowanie wiodła rodzina kotowatych. Kocim bóstwom poświęciłem już kilka filmów na moim kanale. Osobny film bogini Bastet, kocim boginiom oraz dwóm modlitwom skierowanym do kocich bogów. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się wspólnie męskiej części kociego egipskiego panteonu, która oczywiście była zdecydowanie mniejsza niż ta żeńska. Tak więc, jeśli jesteś miłośnikiem kotów, historii bądź mitologii, zapraszam do obejrzenia dzisiejszego materiału. Jak już to niejednokrotnie zaznaczałem w swoich poprzednich filmach, kot w starożytnym Egipcie był zdecydowanie symbolem kojarzącym się z dobrem, światłem, walką z demonami, złymi bytami, et cetera. Tak więc zanim przejdziemy do konkretnych bóstw kocich, należy sobie powiedzieć, że kot jako gatunek przede wszystkim związany był z kultem słonecznym, a więc z kultem boga Ra, a także, co za tym idzie, z kultem Atuma, boga stworzenia. Tutaj, co bardziej wnikliwsi mogliby powiedzieć, ale chwileczkę, przecież Ra był sokołem, natomiast Atum był przedstawiany w postaci człowieka w podwójnej koronie. I tak, nie mylicie się, aczkolwiek, jak doskonale wiemy, bogowie mogą przybierać różne formy i różne kształty, a koty były przecież wysłannikami bogów. Dlatego też bardzo często mamy przedstawienia Ra czy Atuma właśnie jako kotów. Jakiś czas temu na swoim kanale nagrałem tak zwaną modlitwę do Wielkiego Kota, która jest właśnie adoracją bogów słonecznych, głównie prawdopodobnie skierowaną do Atuma. Poza tym córkami boga Re były właśnie Bastet i Sachmet, dwie najpopularniejsze kocie boginie. Bastet występująca pod postacią czarnej kotki oraz Sachmet lwica. Same one były bardzo często nazywane oczyma słonecznymi, o czym już mówiłem w innych filmach, dlatego tutaj nie będę się nad tym rozwodził, a już powoli przechodzimy do sedna, czyli do naszych kocich bogów. Codziennie rano, tuż przed wschodem słońca, niebo rozbłyskuje ferią ognistych barw od delikatnego różu, przez soczysty pomarańcz, aż po krwistą purpurę. Dla starożytnych Egipcjan był to znak, że Bóg Słońce, Re, walczy z pradawnym złem pod postacią węża Apopa, który zagraża istnieniu całego świata. Wprawdzie co dzień słońce wychodziło z tej potyczki zwycięsko, zresztą jakżeby mogło być inaczej. Jednak w trosce o wynik tej walki starożytni Egipcjanie dodawali słońcu wszelakiej maści pomocników.
których bardzo często jedynym sensem i celem istnienia była pomoc w walce Re z pradawnym złem. Jednym z nich był lwi bóg Maahes, syn Bastet, a wnuk boga Re. Maahes, czyli po prostu lew. Słowo maahes, które oznacza w języku starożytnych Egipcjan lwa, pojawia się już w tekstach piramid, ale nie ma tam jeszcze żadnych konotacji religijnych. Najstarsze znane dowody istnienia Boga o tym imieniu pochodzą z czasów Średniego Państwa i są to imienia teoforyczne świadczące o pewnej popularności Boga wśród ludu. Maheruser, Maahes jest silny, lub Maherhotep, Maahes jest zadowolony. Nie posiadamy jednak żadnych innych dowodów kultu Maahesa z tego okresu. Co więcej, wydaje się, że zaczęto go tak naprawdę bardzo mocno czcić dopiero w czasach osiemnastej dynastii. Ten moment można w zasadzie uznać za narodziny Maahesa. Od tego bowiem czasu wzmianki o nim stają się coraz częstsze. W opowiadaniu o zdobyciu Joppy, które swoją drogą też znajdziecie na moim kanale, Totmes trzeci porównywany jest właśnie do Maahesa, w tym przypadku syna Sachmet, co świadczy o tym, że już wówczas był bogiem. Wpasowanie Maahesa w genealogicznie istniejący już panteon egipski okazało się być dosyć proste, ponieważ po prostu uznano go za syna kociej bogini Bastet i jej męża Ptaha, patrona rzemieślników i pana Memfis, choć niekiedy za jego matkę, jak właśnie w opowiadaniu o zdobywców Joppe, uznaje się boginię Sachmet. Chociaż niekiedy mówi się o tym, iż jego ojciec jest nieznany, co dla starożytnych Egipcjan nie stanowiło najmniejszego problemu, ponieważ w kulturze kemetyckiej nie było czegoś takiego jak dzieci z nieprawego łoża czy dzieci niechciane, o czym też już wspominałem chociażby w filmie na temat właśnie dzieci w starożytnym Egipcie. Tutaj także przy okazji pragnę zdementować pewne plotki, które bardzo często można zobaczyć w internecie. Otóż czasami jako męża Bastet podaje się Anubisa, co jest wierutną bzdurą i nie ma potwierdzenia w żadnych źródłach. Przeczytałem na ten temat wiele książek, które również mogę wam polecić, chociażby mitologię egipską Jadwigi Lipińskiej, czy książki na temat mitologii profesora Andrzeja Niwińskiego, ale nie przypominam sobie, żeby w którejkolwiek z nich była mowa o tym, iż Anubis był partnerem Bastet lub by w ogóle Anubis miał jakąkolwiek partnerkę. Co zresztą wspominałem w filmie o Anubisie, mówiąc, że był zawsze samotnikiem, jednak tutaj jeszcze pragnę to zaznaczyć, ponieważ pisaliście do mnie, dostałem kilkanaście tego typu wiadomości z zapytaniem właśnie o partnerkę Anubisa i dlaczego nie powiedziałem, iż Bastet była partnerką Anubisa.
Także nie była. Ale wracając do samego Maahesa. Również w przypadku Maahesa brak jakiejkolwiek wzmianki o jego partnerkach czy dzieciach, więc najprawdopodobniej prowadził samotniczy tryb życia, tak jak Anubis, i w tym samotniczym trybie życia skupiał się na walce ze złem. Jego najważniejszym miejscem kultu było Taremu, czyli po grecku Leontopolis, co dosłownie znaczy miasto lwa. Dzisiaj ta miejscowość się nazywa Tal al-Mukadam z języka arabskiego i leży we wschodniej delcie Nilu. Najczęściej Maahesa przedstawiano jako człowieka z głową lwa, rzadziej jako po prostu lwa, chociaż bardzo często był właśnie takim lwim strażnikiem świątyń. Na przykład takie przedstawienia możemy zobaczyć w Deir el-Bahari, świątyni grobowej faraon Hatszepsut, którą to zrekonstruowali polscy archeolodzy. Przy pierwszej rampie odchodzącej z poziomu ziemi do pierwszego tarasu właśnie widzimy dwie płaskorzeźby Maahesa strzegącego wejścia do świątyni. Oczywiście miało to funkcję mocno religijną, gdzie sam Maahes miał strzec wrót świątyni, aby jakiekolwiek zło nie wdarło się do niej. W postaci ludzkiej jego głowę nakrywa tradycyjna długa trójdzielna peruka, której dwie połowy spadają z przodu na ramiona, trzecia zaś na plecy. Wszystkie nakrycia głowy Maahesa są atrybutami solarnymi, co w oczywisty sposób podkreśla jego związki z kultem Boga Słońca. Najczęściej jest to dysk słoneczny z ureuszem, często też korona Antef lub tradycyjne nakrycie głowy charakterystyczne dla Nefertuma. Czasami również jego głowa jest ozdobiona dwoma rogami. Jeśli chodzi o atrybuty, to Maahes nie ma tak właściwie żadnych sobie konkretnych przypisanych atrybutów. Niekiedy jednak widuje się obok niego kępa kwiatów lotosu, wyraźny związek z bogiem Nefertumem, czy też dwa noże, którymi właśnie walczył z przedwiecznym demonem. Również czasami dzierży berło Ułas, czy w zależności od źródeł zwane berłem Was, oraz tradycyjnie, jak większość egipskich bóstw, znak życia Ankh. Również jeśli chodzi o szatę, nie ma jakby żadnej konkretnej, specjalnej szaty. Zazwyczaj nosi krótki fartuszek zawiązany w pasie, na krajkę, jak większość egipskich męskich postaci, który czasem uzupełnia koszula ozdobiona piórami lub po prostu zbroja łuskowa, ze względu oczywiście na wojowniczy tryb życia tego boga.
Ze względu na swoją kocią naturę, Maahes był bogiem solarnym, jak już to wspomniałem, ale jednak nie był tylko strażnikiem świątyni Hatszepsut, a właśnie jako lew był strażnikiem bardzo wielu świętych miejsc. Również czcili go starożytni Grecy, którzy, dla których był również bogiem wiatru, ciemności i sztormu. Sami Grecy nazywali go Mesis, Mios lub Michos, co oczywiście jest troszkę przekręconą formą egipskiego Maahes. Co do tego, jakie funkcje przypisywali mu Grecy, zapewne wynikało to z obserwacji natury, gdyż właśnie te zjawiska atmosferyczne towarzyszą burzom, które były oznaką dla nich walk na niebie. W tekstach greckich Maahes często jest również nazywany Re światłością, ogniem i płomieniem, co jest po prostu barwnym opisem wschodu słońca, kiedy Maahes walczył u boku Re, jak również, jak również błyskającym i grzmiącym panem ciemności i wiatrów. Chociaż tutaj, w tym wypadku, nie postrzegano go jako bóstwa negatywnego, pomimo iż również był związany z ciemnością, a raczej jako kogoś dobrego, tym bardziej, że był no właśnie mocno związany z Re i z Bastet. Właśnie od okresu późnego, przez okres ptolemejski, aż po kres religii kemetyckiej w czasach rzymskich, właśnie idąc za Grekami, również dla Egipcjan Maahes w końcu stał się nie tylko bogiem solarnym, ale przede wszystkim bogiem zjawisk atmosferycznych, szczególnie towarzyszących wschodom słońca oraz burzom. Co ciekawe, Egipcjanie również dostrzegali gwałtowną osobowość Maahesa, nazywając go czasem drapieżnikiem żądnym krwi oraz panem niepokojów, którego bardzo raduje krew. Oczywiście tutaj, w tym wypadku, chodzi o krew demonów, a także o jego lwią naturę, bo jakby nie patrzeć, przecież lew poza synonimem potęgi jest też synonimem krwiożerczości. No bo czy ktoś z nas chciałby stanąć w oko w oko z nieoswojonym lwem? Przecież wszyscy wiemy, jak to spotkanie mogłoby się skończyć. Niekoniecznie dobrze dla nas. Bardzo często ukazywano Maahesa pod postacią lwa, który wręcz rzuca się na przeciwnika, chwyta go za gardło, rozszarpując i pożera. Chociaż Maahes był też bardzo często, jak już wspomniałem, opisując jego atrybuty, Utożsamiany z innymi bóstwami, jak na przykład Nefertumem czy Horusem. Od tego pierwszego przejął koronę oraz kępkę lotosów, z drugim, Horusem Hekaneu, zlał się w jeden byt, tworząc Harmiosa, czczonego właśnie głównie w okresie ptolemejskim. Jak już wspomniałem, kult Mahesa odbywał się w Taremu, zwanym Leontopolis, ale również bardzo mocnym ośrodkiem jego kultu było miasto Bubastis w delcie Nilu, czyli główny ośrodek kultu bogini Bastet, będącej jego matką. Jednak właśnie największa świątynia poświęcona Mahesowi znajdowała się w Leontopolis. Niestety nie zachowała się do dzisiejszego dnia. Niestety także ani miasto Taremu, ani też sama świątynia nigdy nie zostały szczegółowo przebadane. Uważa się, że ów przybytek istniał już w czasach osiemnastej dynastii. Czczono w niej Mahesa pod postacią żyjącego lwa, podobnie jak boga Apisa, którego czczono pod postacią żyjącego byka, którego następnie po śmierci mumifikowano. A dalej, jak głoszą inskrypcje, grzebano go w świętym grobowcu lwów. Taki święty lew nawet po śmierci cieszył się kultem jako Usermacher. Znamy doskonale wspaniałe grobowce bogów Apisów, świętych byków w Sakkarze, zwane Serapeum. Niestety, właśnie grobowiec tych boskich lwów Mahesów do dzisiejszego dnia nie został odkryty. I wciąż czekamy na dzień, kiedy to piaski pustyni odkryją przed nami tajemnicę boskich lwów. Kto wie, być może do dzisiejszego dnia nie został jeszcze obrabowany. Jednak nie wiadomo, czy kiedykolwiek za naszego życia w świętym mieście Leontopolis rozpoczną się prace archeologiczne. Inna świątynia Mahesa, a w zasadzie tylko pawilon, powstała w Bubastis, obok głównego sanktuarium jego matki, Bastet, z inicjatywy faraona Ostrakona drugiego. Maahes jako syn Bastet również czczony był także w staroegipskim mieście Wadżecie, po grecku Afroditopolis, czyli miasto Afrodyty, natomiast dzisiejsza arabska nazwa tego miasta to Kaum Ishkaru, a znajdowało się to starożytne miasto w dziesiątym nomie Górnego Egiptu. Niestety czas, jak i kolejne religie, pierwsze chrześcijańska, a później muzułmańska, nie były łaskawe również i dla tego boskiego przybytku, po którym dzisiaj jedynie zostały marne ślady. Ale to właśnie z tamtego miejsca kult Mahesa rozprzestrzenił się w okresie grecko-rzymskim na terenie Górnego Egiptu oraz Dolnej Nubii. Ślady kultu Mahesa znajdujemy również w Denderze, Idfu, na File, w Dubadzie i Nadż-Dandurze, a nawet w zachodnich oazach takich jak Siwa i Al-Baharii.
O popularności Maahesa w Nowym Państwie i okresie późnym świadczą również fajansowe oraz brązowe figurki. Jego kult przeżywał apogeum w okresie trzydziestej dynastii. Niewykluczone, niewykluczone również, że jeden z głównych bóstw panteonu nubijskiego, Apademak, powstał właśnie z inspiracji Maahesem, ponieważ w Nubii kult Maahesa również był bardzo popularny. I w taki oto sposób przechodzimy do kolejnej postaci, tym razem bardzo egzotycznego bohatera, a mianowicie meroickiego bóstwa Apademaka, lwa z Nubii. Lwia postać podkreśla najważniejszą cechę charakteru Apademaka – wojowniczość, gdyż był bogiem wojny. Według inskrypcji w jego najważniejszej świątyni w Al-Musawwarat as-Sufrze, gdzie znajduje się hymn do Apademaka, wychwalający go jako boga, który chroni i strzeże króla w czasie walk. Starożytni nazywali go wspaniałym bogiem na czele Nubii, lwem południa, a także silnym ramieniem. Sceny na ścianach tej świątyni ukazują Apademaka strzelającego do upadających lub uciekających wrogów lub powalających tych, którzy już są spętani. Zanim przejdziemy do dalszego opisu, należy sobie powiedzieć, że przede wszystkim, o ile Apademak jest postacią religii kemetyckiej, to jednak jest bardziej kulturowo związany z kulturą kuszycką czy meroicką, czyli czarnoskórych plemion zamieszkujących tereny dzisiejszego Sudanu. Oczywiście pomimo, że Kemet i Meroe były do siebie w pewien sposób podobne, tak jednocześnie bardzo się różniły. Egipcjanie, tak jak my, byli przedstawicielami rasy kaukaskiej, bardzo często o jasnych włosach i oczach, natomiast Kuszyci byli przedstawicielami rasy negroidalnej, rdzennych czarnoskórych mieszkańców Afryki. Egipcjanie mieli bardzo duży wpływ kulturowo-społeczny na cywilizację i kulturę Meroe. Dlatego też czarnoskórzy mieszkańcy Meroe zaczęli powoli przejmować ich kulturę, architekturę, styl, sztukę, a nawet pismo. O ile Meroici mieli swoje pismo, tak również posługiwali się hieroglifami. Co ciekawe, pismo meroickie jest do dzisiejszego dnia nierozszyfrowane. Samego Apademaka przedstawiano pod trzema postaciami, najczęściej jako lwiogłowego, a czasami nawet z trzema głowami, mężczyznę, nieco rzadziej jako lwa, bywa, że uskrzydlonego, wreszcie jako węża o górnej połowie ciała mężczyzny i głowie lwa. Trójgłowy Apademak, zazwyczaj przedstawiany formalnie, ma aż cztery ręce. Dolna para opuszczona nieco w dół, górna zaś zgięta w łokciach, uniesiona ku górze.
Czteroramienna sylwetka boga tak dalece przypomina istoty z indyjskiej czy słowiańskiej mitologii. Niektórzy przypuszczają nawet, iż powstała pod wpływem kontaktów z Dekanem. Z kolei wężowa postać Apademaka, wyrastająca z kwiatu lotosu, wije się zazwyczaj w zawojach. Na głowie Apademaka zazwyczaj znajdował się niski, okrągły toczek, z którego wyrastały rozłożyste poziome baranie rogi, będące podstawą kompozytowej czterodzielnej korony zwanej hemhem, o której nie będę tutaj teraz opowiadał, ponieważ dosyć sporo powiedziałem na jej temat w filmie na temat insygniów królewskich. Ozdoby tego boga zazwyczaj ograniczają się do szerokiego naszyjnika zwanego usech oraz nie mniej szerokich i ciężkich bransolet. Zarówno przeguby, jak i kostki boga zazwyczaj są nimi ozdobione i najprawdopodobniej te ozdoby są wykonane ze złota lub brązu. W dłoniach Apademak najczęściej trzyma łuk, który podkreśla jego wojowniczy charakter, ale który też właśnie był ulubioną bronią Nubijczyków. Bardzo często w egipskich przedstawieniach widzimy Nubijczyków dzierżących właśnie tą dalekosiężną broń. Jak wielu innych bogów, Apademak też bardzo często trzyma w dłoniach hieroglificzny znak Ankh, czyli życie. Jako lwiogłowy mężczyzna może też dzierżyć równie charakterystyczne berło, właściwie tylko sobie atrybut, sięgający ramion kij, zakończony pękiem smukłych, sztywno stojących jeden obok drugiego prętów niezidentyfikowanych roślin, których koliste końcówki tworzą płaszczyznę. Jak już to wielokrotnie zaznaczyłem, Apademak był bogiem meroickim, o którego pochodzeniu niestety niewiele wiadomo, gdyż część inskrypcji, zwłaszcza meroickich, jak już zaznaczyłem, pozostaje do dzisiejszego dnia niezrozumiała. Z tego też powodu istnieje gorąca dyskusja, czy Apademak był rdzennym nubijskim bogiem pochodzącym z Czarnej Afryki, czy też przybyszem z Białego Egiptu, który, jak już wspominałem, mógł wywodzić się chociażby od Mahesa. Dyskusja nadal trwa i jej końca nie widać i pewnie końca nie zobaczymy, dopóki pismo meroickie nie zostanie rozszyfrowane. Istnieją dwie teorie. Jedna zakłada, że pochodzi z regionu szóstej katarakty Nilowej, gdzie znajdowały się jego największe ośrodki kultu. Według drugiej zaś Apademak był nubijską wersją boga Mahesa. W chwili obecnej przeważa pogląd, że Bóg jest rodowitym Nubijczykiem.
w którego ikonografii jednakże pojawiał się wiele elementów właściwych sztuce egipskiej, chociażby korona czy szata. Nie ma znaczenia, wydaje się, również fakt, że często przedstawia się go w towarzystwie bogów czysto egipskich, jak Amon czy Hator, ponieważ właśnie chociażby Amon był również bardzo mocno czczony przez Nubijczyków. Co więcej, Bóg ten też często miał egipską rodzinę. Nubijczycy często uważali, że jego żoną jest Izyda, a co za tym idzie w konsekwencji ich synem został Horus. Oczywiście był to pogląd tylko i wyłącznie czarnoskórych Nubijczyków, jako że mieszkańcy Doliny Nilu, biali Egipcjanie, zawsze twierdzili, że mężem Izydy i ojcem Horusa jest oczywiście Ozyrys i zawsze negowali nubijskie podejście do tego, aby stawiać Apademaka na miejscu Ozyrysa. Apademaka czczono głównie w okolicach szóstej katarakty, gdzie znajdowały się najważniejsze miejsca jego kultu Al-Musawwarat as-Sufra oraz An-Nakaka. Obie miejscowości leżą na wschodnim brzegu Nilu, w dzisiejszym środkowym Sudanie. W olbrzymim kompleksie świątynnym w Al-Musawwarat as-Safarze znajduje się największa dzisiaj znana świątynia Apademaka. Ten niezwykły przybytek powstał około trzechsetnego roku przed naszą erą za panowania nubijskiego króla Archemananiego i pełnił swoją rolę aż przez około siedemset pięćdziesiąt lat do drugiej połowy piątego wieku naszej ery. Rzeczą niezwykłą jest, że inskrypcje wyryte na ścianach tej świątyni w przeważającej części są zapisane egipskimi hieroglifami, a nie językiem meroickim. Znanych jest również kilku kapłanów Apademaka z Ariminy. Nie brak dowodów, że Apademaka czczono również w samej stolicy królestwa Meroe. Dowodzą tego liczne stelle i inskrypcje. Z kolei w Dolnej Nubii Apademak był dosyć mało znany i nie należał do głównych bóstw północnej części tego kraju. Jedynie inskrypcje w kaplicy króla Adihamanalachiego, który panował na przełomie trzeciego i drugiego wieku przed naszą erą w Dubadzie, nazywają władcę ukochanym Apademaka. Stąd też, przynajmniej moim osobistym zdaniem, możemy wnioskować, że Apademak raczej był bogiem rdzennych czarnych mieszkańców Afryki, niżli po prostu nubijską wersją Maahesa. I w dzisiejszym materiale to by było na tyle. Dajcie mi znać emotikoną lwa w komentarzu, że wytrwaliście i że obejrzeliście ten materiał do końca i że moja praca nie poszła na marne. A możecie także podzielić się swoimi odczuciami na temat tych bogów. Zachęcam do dyskusji. Również byłbym bardzo wdzięczny, gdybyście napisali, który z tych bogów wydaje się wam ciekawszy czy bliższy.
Mnie osobiście bardzo trudno jest zdecydować pomiędzy nimi, bo jako że najbardziej ze wszystkich bogów egipskich uwielbiam Bastet, to jednak serce ciągnie do Maahesa, a z drugiej strony Apademak wydaje się tak niezwykle tajemniczy i egzotyczny, że porusza moje serce i umysł i sprawia, że moim cichym marzeniem jest kiedyś przespacerować się w ruinach tej odległej i niedostępnej świątyni Apademaka gdzieś w dalekim południowym Sudanie, pod palącym słońcem, unoszącym się nad afrykańską sawanną, aby po wielu wiekach oddać cześć temu dzisiaj zapomnianemu bóstwu oraz równie zapomnianym jego czarnoskórym czcicielom oraz pokazać ich duchom, że pamięć o nich jeszcze nie do końca zginęła. I tym, można powiedzieć, troszkę romantycznym akcentem żegnam się z wami i do usłyszenia bądź zobaczenia w kolejnym filmie.